Niestety nie mam pomysłów już na kolejne filmy. Pod filmami pojawia się dużo łapek w dół i negatywne komentarze. Postanowiłem... O, ojejku. Co jest? Gdzie jestem? Co to jest za pokój? Przecież to nie jest mój pokój. Ja pamiętam, że się położyłem u siebie w pokoiku. Co? O co tutaj chodzi? Co to jest za pokój? Halo, wypuśćcie mnie, pomocy! Co to jest w ogóle? Tutaj jest komputer jakiś. O co tutaj chodzi? To jakiś green screen, kamera? Przecież to nie jest mój pokój. Ktoś mnie znowu uwięził tutaj. To ty, szalona fanko, wiedziałem, że to ty znowu zrobiłaś. Otwieraj te drzwi, wypuść mnie stąd.
Brzydko się ze mną witasz.
Dlaczego mnie tutaj zamknęłaś znowu?
Powinieneś powiedzieć cześć, moja przyszła żono.
Co? Nic takiego nie będę mówił. Wypuść mnie stąd, bo znowu zadzwoni na policję. Gdzie jest mój telefon? Ej, nie mam telefonu w ogóle.
Tu nie ma...
Co jest grane?
Nie, tu się do nikogo nie dodzwonisz.
O nie, o nie, co ja teraz zrobię?
Tutaj będziemy już żyli zawsze.
Jak ja mam się stąd wydostać? Pomóż mi, otwórz te drzwi, wypuść mnie stąd.
No ja jestem tutaj po to, żeby ci pomóc.
Halo, pomocy! Halo, jest tam ktoś za oknem, pomocy!
Nie krzycz, nie krzycz, bo i tak nikogo nie ma.
Halo, gdzie my jesteśmy? Tu nic nie ma w ogóle na zewnątrz.
Nie ma, nie ma, tutaj...
Wypuść mnie stąd, co to jest za dziwny pokój? Ja nie chcę tutaj być.
To jest twój pokój. Ładny?
Jaki mój pokój?
No zobacz.
To nie jest mój pokój.
Ale teraz to już jest twój. Dla ciebie specjalnie go przygotowałam.
Nie, ja nie chcę tu mieszkać, ja nie będę tutaj żył.
Ale zobacz, jak to jest super.
Wypuść mnie stąd!
Nie, ten pokój jest idealnie dostosowany do nagrywania filmów.
Wypuść mnie stąd! Halo, pomocy! Ja nic nie będę nagrywał, jak ty nie masz dostępu do mojego konta przecież. Ja się tutaj nie zaloguję nigdy w życiu.
Ale ty masz dostęp.
Nie, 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 ja się tu nie zaloguję.
Tak.
Jakim cudem to już jest zalogowane tutaj?
<laughs>
Ty jesteś jakaś nienormalna! Jak ty to zrobiłaś?
Nie. Ma swoje sposoby.
Skąd wiesz, skąd znasz moje hasło? Ja to zgłoszę, gdzieś tak nie może być.
Ja wszystko tobie wiem.
Ja nic nie będę nagrywał tutaj nawet, sobie nie myśl.
No chodź, możemy sobie tutaj razem ponagrywać właśnie.
Nic, ja nie będę nic nagrywał, na pewno nie.
No dawaj, to będzie fajna nowość.
Nie, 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 ja nic nie będę nagrywał, nie, nie, nie.
Chodź. Zobacz. Tutaj masz fajne stanowisko.
Nic nie będę nagrywał, nawet sobie nie myśl, ja...
Będziesz!
Nie, nie będę, co ty tu masz?
Będziesz?
Nie, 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 zostaw mnie.
Mam miecz!
Zostaw mnie, zostaw mnie, nie bij mnie nawet tym.
No i go w końcu użyję, zobaczysz.
Nie, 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 ja nie będę tutaj nic nagrywał, na pewno nie.
Musisz to nagrywać.
Halo, pomocy, ratunku, ratujcie mnie. Halo, jest tu ktoś?
Nic nie krzycz, bo to ci i tak nic nie da.
Dobra.
Jesteś bardzo daleko i wysoko.
Ja wiem, to ja nagram filmik i powiem wszystko moim widzom. Że albo odpalę live'a i powiem wszystko moim widzom, że ty mnie tu zamknęłaś.
Nie. Nie. Wszystkie wiadomości są filtrowane, więc nic bez mojej zgody takiego nie wrzucisz.
<laughs> Nie, nie chcę.
Ha! No właśnie.
I co ja mam niby nagrywać? Nic nie będę nagrywał.
Wszystko, ale razem będziemy nagrywać.
Co radzę?
Do kamery tutaj.
Oni... Nikt ciebie nie chce oglądać w ogóle.
Na pewno będą chcieli.
Nie, nie będą chcieli.
I razem będziemy grać. No co?
Ej, ja muszę do toalety, ja muszę do toalety. Gdzie tu jest toaleta? Nie mam tu toalety nawet w tym pokoiku.
Dobra, to chodź.
Gdzie ja mam iść?
Chodź, cię zaprowadzę, chodź.
A, tutaj, dobra.
Chodź.
Co to za szkieletor? Kto to tutaj...
I tu.
Co ty tu, kogo ty tu trzymałaś?
Nie słuchał się mnie, więc podzielisz jego los, jak się nie będziesz słuchać.
To jest na pewno jakiś inny youtuber, słuchajcie, to na bank jest jakiś inny youtuber.
Słyszysz?
Ja nie chcę skończyć tajkon. Nie, słyszę.
Mówię do ciebie.
Dobra, gdzie jest toaleta?
No, to wchódź.
Tutaj?
Tam! Nie!
O, a tu co jest?
Tu!
Co tu jest? O, tu masz jakąś kuchnię.
To jest kuchnia.
Dobra, dobra. To otwórz mi, otwórz mi.
Tu!
Dobra, ale nie wchódź tu ze mną.
I idź tam.
Czemu, dlaczego tu jest kamera?
No nie, nie wchodzę.
Jak ja mam coś zrobić tu, jak tutaj mnie ktoś podgląduje?
Muszę cię pilnować.
O nie, jak ja mam? No nie będę przecież tak robił nic tutaj. Słuchajcie, ja muszę coś wykombinować, jakoś się stąd wydostać.
Pośpiesz się.
Nie wiem, jak ja mam to zrobić, słuchajcie. Nie mam pojęcia, może te karty jakieś, muszę jej te karty tutaj ukraść. Słuchajcie, może wtedy udałoby mi się uciec stąd. Ja nie wiem, słuchajcie, co ja mam zrobić. Nie, przecież ja nie będę tutaj filmików z nią nagrywał.
Długo jeszcze?
Nie, jeszcze chwilę, jeszcze chwilę. Dobra, muszę coś, słuchajcie, wykombinować, jakoś się stąd wydostać. Dobra, już, możesz mi otworzyć tutaj. O, dzięki.
Dobra.
Dobra.
I tu.
A co jest tu w kuchni? Tu mogę zajrzeć?
Proszę. Nie, nie możesz.
Zobaczyć? A, nie mogę.
Tylko ja mam tam specjalną kartę.
No dobra, dobra, okej.
Wchodzisz tylko tu. No dobra, to teraz nagrywamy odcinek wspólnie.
No dobra. Jaki odcinek?
Nie wiem, właśnie musimy wymyślić jakiś scenariusz.
Ale ja nie mam pomysłu żadnego nawet.
Na pewno coś ci wpadnie do głowy.
Nie, to ty coś wymyśl, to ja to nagram wtedy.
Ja chcę być jak Bella!
A ty chcesz być jak Bella? Ale to nigdy nie będziesz jak Bella, bo Bella jest unikalna.
Tak!
<laughs>
Będę jak Bella i musimy coś tu wymyślić. Szybko, chodź tu ze mną coś nagrywać.
Tu do kamery? No nie, no Minecrafta chyba, no nie?
No to co? Co pójdzie? Co pójdzie? Co mam robić?
Dobra, to ja zacznę, a ty nie wiem, co będziesz robiła, no.
Powiedz mi, co mam robić.
Musisz się jakoś dostosować. Dobra, to ja zaczynam. 3, 2, 1. Yo, siemanko, z tej strony Vito i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Słuchajcie, zostałem porwany przez szaloną fankę, proszę, uratujcie mnie, szybko, przyjdźcie, przyjdźcie do...
Wyłączyłam! Wyłączyłam. Niestety.
<laughs> Ja myślałem, że mi się uda.
W tym programie są dodane takie słowa, których nigdy nie będziesz mógł wypowiedzieć.
Bez sensu, nic ja nie nagrywam, idę się tu położyć i mam to w nosie.
Więc nawet nie próbuj. Masz ze mną nagrać film, bo ja muszę zastąpić tą Bellę.
Nie, nic nie będę nagrywał. <laughs> Dobra, to co ja mam powiedzieć? Co ja mam nagrywać? No to powiedz, co chcesz, bo ja nie będę wymyślał.
No, że teraz już jest nowa osoba z tobą i ja powiem, że to jest szalona fanka.
Dobra. Yo, siemanko, z tej strony Vito, słuchajcie, na filmie dzisiaj będzie nowa osoba, taka szalona fanka.
Energia.
Nie wiem, jak ona się nawet nazywa.
Cześć, tu szalona fanka, hello!
Nie wiem, jak ją nazwać. Ona mówi, że zastępuje Bellę, ale nie wiem, o co chodzi, bo ja jej nie lubię ogólnie, więc no.
Cześć! To ja! Aha, on się tak droczy ze mną, bardzo mnie lubi.
Nic się nie droczę, serio jej nie lubię.
Dzisiaj będziemy grali w Minecrafta razem. Na pewno wam się spodoba.
No, ale mi się nie chce ogólnie grać w Minecrafta, więc ona niech siada i niech gra, a ja tutaj będę stał, słuchajcie, i się patrzył ogólnie.
Wito troszeczkę boli brzuch, dlatego jest taki marudny. O, Poczekaj, cięcie. Wiesz co?
Codziennie.
Możemy zrobić takie coś, że ty będziesz...
No.
Zatytułujesz ten film, że moja nowa dziewczyna gra w Minecrafta. To chodź, dobra. Czas, start. No, to wiecie co, bo ja dzisiaj gram pierwszy raz w Minecrafta i Vito mnie tutaj szkoli i mówi, co mam robić.
<laughs> To nie jest moja dziewczyna!
To co mam tutaj robić?
To nie ja napisałem ten tytuł!
Ej, jestem. Tylko on się tak wstydzi. A on się wstydzi, nie słuchajcie go. No, to co my musimy tutaj przetrwać noc?
Nie.
Dobra, okej, no to co, muszę iść robić drzewo, a jak mam rąbać drzewo?
Tak, klikasz Alt i F4.
Co?
No wciśnij Alt i F4.
Coś się tu zepsuło.
<laughs> Wyłączył ci się komputer. <laughs>
No co ty robisz? No i film się już nie zapisał, a tak fajnie było! Od nowa musimy to robić.
Nie, ja nie będę z tobą nagrywał, mówiłem ci. Nie chcę z tobą nagrywać.
Na pewno. Tak?
Tak.
Jesteś tego pewny?
Nie, dobra, nagrywam, okej.
No właśnie, no właśnie.
Ja siemanko, z tej strony Vito, ze mną jest dzisiaj szalona fanka, niby moja dziewczyna nowa.
Cześć, tu szalona fanka!
I ona dzisiaj gra w Minecrafta, więc macie i oglądajcie ogólnie.
Tak jest!
Możecie komentować i łapkować w dół, jak wam się nie podoba.
W górę, w górę!
A w górę, w górę łapkujcie i komentujcie ten film ogólnie.
Dobra, to co robimy dzisiaj, Vito?
No dobra, to już na tyle w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeżeli tak, to zostawiajcie łapki albo nie zostawiajcie. I subskrybujcie kanał i my się żegnamy. Pa, pa!
Pa, pa!
O, ale to była męczarnia dla mnie.
Ale ekstra!
Nie chcę więcej tego nagrywać.
Super! Aż muszę iść coś podjeść.
Dobra, to ja teraz zmontuję i wrzucę ten film.
Zaraz wracam. Tak!
Dobra.
Montuj, a ja tu zaraz przyjdę.
Dobra, filmik już wrzuciłem, słuchajcie, więc zobaczymy, co się wydarzy tutaj. Ale się zmęczyłem, to słuchajcie, takie, to po prostu nie chce mi się nagrywać tego z nią.
Jestem!
O nie, ono znowu tu jest.
I co tam, i co tam?
No nic to.
Jak komentarze?
No to zobacz sobie, no ja, co, nie wiem.
Tak, tak, pokaż.
No, musisz zobaczyć sobie. Co?
Oni mnie hejtują.
Hejtują ciebie? <laughs>
Oni mówią, że ja jestem jakaś słaba.
No widzisz, mówiłem ci, że Belli nie zastąpisz. Trzeba było nie nagrywać ze mną.
Oni chcą jakąś Bellę! Oni ciągle chcą tą Bellę!
No właśnie, trzeba było ze mną nie nagrywać, bo ja wiedziałem, że to tak się skończy.
Nie! Ja chcę! Ja chcę być!
Co ty robisz?
Ja chcę być!
Co? Ej, jejku, ona niszczy wszystko.
Denerwuje mnie to! Nie chcę żadnej Belli!
Ona jest jakaś szalona, się muszę tu schować.
Ja muszę ją zastąpić! No zaraz to wszystko zniszczę!
Schować.
Dlaczego oni mnie tak odebrali źle?
Żeby ona tylko mnie, żeby mnie nie zaatakowała teraz tylko.
Ne, ja jestem zła!
Ej, dobra, uspokój się!
Nie!
Czekaj, spokojnie, spokojnie, no wiesz co, czasami się zdarza tak, że hejtują po prostu.
Co?
No, a wiesz, tym bardziej jak ty chcesz zastąpić Bellę, no i nie zastąpisz, dlatego cię hejtują.
No.
I co ja mam teraz zrobić?
Nie wiem w sumie.
O nie! Ja tego tak nie
Nie będziemy, wiem co, nie będziemy nagrywać filmów po prostu.
Będziemy! Nie zostawię tak tego.
Wypuścisz mnie, a ja pójdę z Bellą nagrywać z powrotem.
Nie! Muszę się do mnie przekonać i muszę zapomnieć o tej Belli okropnej.
<laughs> No.
Więc chodź tutaj na ściankę i nagramy, że jestem twoją nową dziewczyną, co?
Nie.
Dlaczego?
No bo nie chcę tego nagrywać.
Ale trzeba tak zrobić, to mnie polubią.
Ale nic nie trzeba właśnie. Tak cię nikt nie polubi, jak na siłę ty chcesz coś zrobić.
Zapomnij o Belli.
Nikt cię tak nie polubi.
Ale Belli już nie ma.
No jak nie ma?
Nie ma.
Jest, na pewno gdzieś tam jest.
Może jej w ogóle nie ma już.
Bella, halo, pomóż mi, uratuj mnie stąd, please.
Nie ma. Może jej już w ogóle nie ma na świecie.
Nie, no na pewno jest, nie gadaj tak.
Tego nie wie.
Nie mów takich głupot.
No, to ja będę twoją nową Bellą.
Nie, nie będziesz.
No dawaj, chodź, nagrajmy taki odcinek.
Dobra, dobra, dawaj. Jejku, muszę nagram to, słuchajcie, może się uczepi. No, dobra, dawaj, zaczynaj. Pokaż skilla.
Cześć, z tej strony Szalona Fanka.
Cześć, z tej strony Vito i ze mną jest jakaś dziwna szalona fanka.
Chcieliśmy... Nie jestem dziwna. My, słuchajcie, się tak przekomarzamy, bo kto się lubi, ten się czubi.
<laughs>
A Vito chciał wam coś powiedzieć.
Chyba odwrotnie.
Jak? Co ja powiedziałam?
No powiedziałeś, że kto się lubi, to się czubi.
No to się wytnie.
<laughs>
To się czubi, ten się lubi! Tak, właśnie się zastanawiałam, czy to tak ma być. No dobra, to Vito chciałby wam coś powiedzieć, co? Powiedz, powiedz.
Nie, wiecie co, jest ładna pogoda ogólnie i...
Powiedz głośno. Mam miecz, pamiętaj.
Tak, to jest moja nowa dziewczyna, bardzo się lubimy i będziemy nagrywać filmiki teraz.
Juhu!
I w ogóle nie mówię tego z przymusu, w ogóle nie mówię tego z przymusu.
Dobra, to tyle! Pa, pa! Wyłączyłam już kamerę.
Aaaa!
Co gadasz, co gadasz?
Znowu mi się nie udało.
Nie uda się nigdy!
Dobra, co? Ja znowu do toalety muszę pójść.
Dobrze, ale zaraz masz...
Głodny jestem w ogóle, coś bym zjadł.
Dobra, okej, to ty idź do toalety. Idź, zaraz po ciebie przyjdę.
No, dobra. Okej, nie wiem, słuchajcie, co ja mam wykombinować, jak ja mam się stąd wydostać. Nie mogę zabrać jej tej karty, ona mnie cały czas straszy tym mieczykiem w ogóle. Nie wiem, słuchajcie, nie mam pojęcia, co mam zrobić i jak stąd się wydostać w ogóle. Bardzo ciężko będzie mi się stąd wydostać. Zresztą, jak widzieliście, to miejsce jest w ogóle jakieś dziwne, bo tam nic nie ma na zewnątrz, wygląda na całkowite pustkowie. Ja nie wiem, gdzie znajduje się w ogóle, nie wiem, czy to jest domek, czy co to jest, nie mam pojęcia, słuchajcie. Idzie znowu, idzie, idzie.
Cześć!
Dlaczego mi tu wchodzi do toalety? Ja jeszcze nie skończyłem.
Ach, no ile jeszcze będę czekać?
Dobra, już skończyłem, wypuść mnie.
No to chodź. O!
No i co teraz? O, i do kuchni mogę?
Chodź. Tak.
Wow, ale fajnie tutaj.
Zjemy sobie kolację.
Kolację?
Możesz zasiąść do stołu.
Dobra, dobra, to siadam.
Tak. A może byśmy przynieśli tutaj kamerę i byśmy nagrali naszą randkę?
Nie, nie, ja myślę, że nie, nie, lepiej nie pokazywać takich rzeczy, wiesz co? Lepiej tutaj sobie...
Ja myślę, że oni
Nie, ja myślę, że nie. Ja myślę serio, że nie, że lepiej tego nie pokazywać, to później dopiero, bo wiesz, żeby szoku nie dostali.
bardziej by chcieli takie coś.
To nie jest żaden szok. Oni bardzo chcą takie informacje.
No to będzie dla nich szok, naprawdę. Dobra, i co my jemy dzisiaj?
No dobra.
Talerze puste?
Talerze. Nie no, zaraz będzie coś, tylko czekaj, muszę poszukać tu w szafkach.
Coś ty kłamiesz, gdzie masz jedzenie jakieś?
Poczekaj, bo nie wiem, czy się przypadkiem nie skończyło.
<laughs> No i co, gdzie to jedzenie? Głodny jestem bardzo.
Już mam.
Miałem zrobić coś do jedzenia. O, dobra, są steki, okej.
Spokojnie, już mam. Zobacz, trzymaj steki, bo tutaj trzeba dużo energii na dalsze nagrywanie.
O, dzięki. Dobra, dobra, to ja sobie zjem. Okej, dobra, dzięki.
Tutaj proszę jeszcze bardzo.
A, arbuzika jeszcze. Ale nie dałaś mi, zabrałaś, oddaj.
Oj, zabrałam ci. <laughs> Trzymaj.
No nie mogę.
I jeszcze dałam ci na drugie danie zupę grzybową.
O, dobra. Zupę grzybową, dobra, dzięki.
Proszę. Ona jest bardzo dobra.
Okej, dobra, dzięki.
Okej.
Dobra, to ja już się najadłem w sumie.
A jeśli...
Możemy pójść zobaczyć, jak tam te komentarze teraz po tym filmie nowym, dobra?
No dobrze, no to możesz... Okej.
To chodź, zobaczymy.
Dobra, idziemy. Oj, dobra, no idź.
No, okej, dobra, super. No, ja powiem ci, że nie za fajnie. Chyba nadal im się nie podoba, że nie chcą, żeby Bella wróciła.
Dlaczego? Ale dlaczego oni mnie nie lubią?
Patrz, same łapki w dół, nikt tego nie chce oglądać w ogóle.
Co myślisz? Ale dlaczego oni mnie nie lubią?
Mówiłem ci. No mówiłem ci, że ci nie polubią, bo Belli nie zastąpisz. Mówiłem ci.
Ale przecież ze mną nic nie jest nie tak!
<laughs> No mówiłem ci, że nikt tego nie będzie chciał oglądać. Oni chcą Bellę po prostu, bo to jest Vito i Bella, a nie Vito i szalona fanka jakaś.
Nie ma żadnej Belli! Koniec z Bellą! Czy oni tego nie rozumieją? I to tak samo!
Wieku, nie, Jejku, nie krzycz na mnie tak.
Musi to zrozumieć!
Bo się boję.
No denerwuje mnie to! Trzeba mnie dobrze przyjąć, a nie sam hejt!
Uspokój się, uspokój się, bo jeszcze komuś krzywdę zrobisz tym mieczykiem.
Koniec! Wstawaj tu!
Dobra, no i co?
Wstawaj tu! I nagramy, że usuwasz kanał.
Co? Nie, ja nigdy nie nagram takiego filmu, zwariowałaś?
Tak! Usuwasz kanał, skoro oni mnie nie chcą, to w ogóle ciebie też nie będzie.
Nie, nie mogę tego zrobić, ja mam ponad 2 miliony widzów, którzy chcą mnie oglądać, ja nie mogę tego zrobić, nie mogę usunąć kanału.
I oni powinni też mnie chcieć oglądać.
Ale oni ciebie nie chcą oglądać.
No to albo my razem, albo w ogóle.
Ja nie nagram tego, na pewno, nie zmusisz mnie do tego.
A oni mnie nie lubią. Musisz!
Nie, nie.
Zmuszę cię!
Nie, nie zmusisz, nie?
Na pewno?
Na pewno.
To mam sobie coś Belli. Już jej nigdy w życiu nie zobaczę.
Co? A gdzie jest Bella? Ona też tutaj gdzieś jest?
Ja tylko wiem, gdzie ona jest.
O nie, o nie.
Więc się zastanów.
Nie, dobra, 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 to nic nie rób Belli. Okej, dobra, to nagramy to. Co mam powiedzieć?
To nagramy. Dobrze, bardzo proszę.
Dobra, co mam powiedzieć?
Powiesz tak, przywitasz się i powiesz, przychodzę do was z ważną informacją.
Okej.
Niestety nie mam pomysłów już na kolejne filmy. Pod filmami pojawia się dużo łapek w dół i negatywne komentarze. Postanowiłem usunąć kanał, nikt mnie do tego nie zmuszał. I dziękuję za te wszystkie lata. Mam nadzieję, że się kiedyś zobaczymy. Zapamiętałeś? No i bardzo dobrze.
Nie zapamiętałem, jakbyś mi dała jakąś, nie wiem, kartkę czy coś, żebym ja sobie mógł to zapisać.
No bardzo proszę.
Dobra, dobra, spróbuję, może mi się uda.
Tutaj ci napiszę na komputerze.
Dobra, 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 okej, dobra, dobra, będę sobie tam patrzył co chwilę w takim razie.
Trzymaj. Notatnik. Dobra. Okej.
Dobra, dobra, okej, powtarzam.
Powtarzaj.
<sighs> Już odpaliłaś nagrywanie?
Rec! Już leci.
<laughs> Dobra. Yo, siemanko, z tej strony Vito, przychodzę do was z ważną informacją. Niestety nie mam pomysłów już na kolejne filmy. Pod filmami pojawia się dużo łapek w dół i negatywne komentarze. Postanowiłem usunąć kanał, nikt mnie do tego nie zmuszał. Dziękuję wam za te wszystkie lata i mam nadzieję, że się jeszcze kiedyś zobaczymy. I co, dobrze było?
Tak. Tak.
Wszystko dobrze? Dobra, gdzie jest Bella?
Było bardzo dobrze.
Wypuścisz mnie teraz?
Nie, teraz cię nie wypuszczę. Teraz to wrzucamy na kanał!